Znane treści punktem wyjścia do nowości. Tutaj nam się to pięknie, pięknie pokazało i to jest też, ja tutaj użyję specjalnie takiego słowa rytuał. To jest tak, że w ogóle bardzo zachęcam do tego, żeby każde zajęcia, każdą lekcję zaczynać od jakiegoś takiego wspólnego rytuału. Na przykład językowiec będzie śpiewał po angielsku jakąś powitankę. Albo na przykład rozpoczynamy lekcję od tego, że sobie siadamy w kole i pytamy się swoich sąsiadów, jak się masz, co u ciebie. Albo oczywiście dużo łatwiej jest wymyślać takie, takie powiedzmy sobie strategie na, na, na początek wtedy, kiedy jesteśmy w młodszych klasach. W starszych klasach to będzie coś takiego, ja pamiętam takiego, takiego nauczyciela, który po prostu zawsze, zawsze, zawsze wchodził do klasy i, i zawsze zadawał to samo pytanie. No i co tam, moi drodzy, jak się miewacie? I to, i to było takie, to był zawsze taki, taki po prostu ten sam początek, to była taka przewidywalność i, i, to, i to było takie, pomyślcie sobie, pomyślcie sobie, to, to jest te, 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 nazwijmy to powitanki, to takie rytuały na wstępie są takie, bym powiedziała, coraz bardziej modne, charakterystyczne.